Chodzi o bogactwo. Mamy już takie same telewizory jak oni, takie same kosmetyki i tostery. A nasze jedzenie już dawno przegoniło ich jedzenie. Na przykład kiełbasa przegoniła. Nadszedł ten czas, aby podnieść dumnie głowę i powiedzieć: bogaćmy się.
Na lokacie 8% w ING Banku Śląskim.
Halo?
Marek.
Nie, absolutnie tutaj.
Marek. Marek.
Jasne. Dzwonię z domu. Nie, pójdziemy tam. <laughs> No jasne.
Dodaj numer stacjonarny do komórki i korzystaj z niego w domu. Abonament tylko 5 zł miesięcznie. Takie rzeczy tylko w Erze.